No to witam Was, moi drodzy, w kolejnym dniu, a dzisiaj mam rozebranego Brothera 100 setkę chyba, czy 105 coś tam? Tak. A dlaczego? Tu postanowiłem wymienić stację serwisową, a że nie nagrywałem takiego filmu jeszcze, to jedziemy z tematem. Ktoś mi drzwi nie zamknął, ale dzisiaj jest ciepło. Pozwólcie, ja sobie uruchomię tylko czajnik, bo coś mnie suszy. I teraz tak, stację mam w zajebistej kondycji z pięknej drukarki, która była uszkodzona inaczej. Trzeba to sprawdzić. Dlaczego? Podczas czyszczenia nic kurde nie idzie. Głowica drożność ma przepiękną, ona leży tutaj. No i padła decyzja, że zrób to, chłopie, bo tego nie robiłeś. To jedziemy. Jak już rozbierzecie do tego etapu, a milion filmów jest na ten temat, jak rozbieram na live'ach czy nie live'ach, to dacie sobie radę. W modelach robiłem to, ale nie nagrywałem, w modelu 41 chyba 20. Tam jest o wiele bardziej skomplikowana sytuacja. Bliżej płyta główna jest. I najpierw trzeba całą płytę zdemontować z całą elektroniką. I tu się komplikuje sprawa, dlatego jak sobie o tym pomyślałem, że mam to zrobić, to mi się od razu coś niedobrego skojarzyło, a to dlatego, że w modelu tym, jak mówię wam o 4120, jest to o wiele, wiele bliżej. I co? I wtedy to musimy ten encoder odkleić. I wtedy jest więcej pracy. Natomiast tutaj nie. Zresztą sami zobaczcie. Myślę, że wszystko pójdzie poprawnie i mówię, ta głowica jest tak drożna, czysta, niczym nie wiadomo co. A co mnie jeszcze skłoniło do tego, że w tych skraplaczach bardzo dużo smalcu jest. I mówię, to samo będzie w wężykach stacji serwisowej tutaj. Wtedy pociśnienie się nie wytwarza zbyt dobre, wcale zresztą. Czasami jest tak w czarnym, najwięcej w czarnym, bo najwięcej drukujemy. O Jezu, jak się przestraszyłem, ja pierdolę. Uff, aż mi siarki przeszły. Coś tu w tym telefonie niedobrego się dzieje. <laughs> I wczoraj też mnie tak straszył. Dobra. I to samo będzie w wężykach, przez co pociśnienie będzie mogło być uzyskane i jest efekt jaki jest. I ja to zrobiłem kiedyś w HP-ku. Też bawiłem się. Też ta gra nie miała jakoś finalnie sensu finansowego, bo przecież więcej roboty niż zapłaty za to, ale no taka jest moja branża. Coraz bardziej niewdzięczna. Dobra. To. I tutaj, słuchajcie, macie bardzo fajną sytuację, że teraz to już prawie będzie chciało nam zejść, nie? Poza tym, że silnik mamy tu i musimy go tutaj sobie ten te mocowanie wyciągnąć, żeby go odstawić kawałek dalej. I zobaczcie, hopsasa. I jest. I co mamy? I mamy tutaj stację serwisową, która nie jest jakoś tam wgniatana. Ona jest już luźna. Co należy jeszcze zrobić? Jak czujnik pompki zostawiacie, to już Wam pokazuję, bo ja go zostawiłem, nie chciałem się go jakoś tam demontować. No chodź. To zobaczcie, on się znajduje tutaj. Tu, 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 tu. No chodź tutaj, chodź, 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 chodź. Tutaj. Tu w tym terenie. Teraz należy go wyciągnąć i kopiuj wklej, walnąć go. Zobaczcie, wężyki, które mamy w starej stacji. O kurde ty, one są zaklejone. On generalnie jest miękki dość. A to jest zaklejone. To się nie dziwimy, że nie pobiera tego, nie pobiera atramentu i nie wytwarza podciśnienia. To jest efekt. Dobra, to ja się za to zabieram. Pierwsze co, to trzeba śrubkę odkręcić, podważyć i wsunąć ten czujniczek, słuchajcie, tu. Bo można odpiąć z płyty głównej, tu nie ma problemu, tylko jak nie chcecie układać tego przewodu. To ja to robię w ten sposób. Nie zawsze. <laughs> Akurat dzisiaj tak zrobiłem. Jest śruba mocująca czujnik. On się tutaj ładnie wpina na zapinkę i jest tutaj, zobaczcie. Tak szedł, nie? Odstawiacie stację starą zapiziałą. Wstawiamy stację świeżą, co ma ssanie, tak zwane. To niech sobie się przesunie. Ona się tam ładnie ustawi podczas pracy. I jest. Gra muzyka ze śmietnika? Jest. Teraz najważniejsze, co jest, moi drodzy, to to, że ja będę musiał, no kurde, wsunąć go tutaj maksymalnie jak tylko można. Dobra, przewód chodź tutaj. I wkręcić tą małą śrubkę. Czasami takiej szukam, wiecie do czego? Gdzieś coś muszę naprawdę przymocować i takie by się przydało i teraz wiem, gdzie mogę ją znaleźć. Tylko że wydobycie śrubki stacji więcej rozkręcania niż wartości. Ok. Czujnik działa? Tak. On tutaj działa, wiecie jak, nie? Idzie tu? W tą mańkę. On się nie cofa. Dobra. I teraz odwracamy. Niech się tu ładnie osadzi. No dalej osadzaj się. Nie wiem, czy tak się już osadziłeś. Dobrze. Tutaj musisz wejść.
No chyba teoretycznie jest dobrze, no? Tak? Panie? Tak, tutaj już nie ma takiej możliwości. Tu się rusza ładnie na tym. Tu w swoje prowadzenie wszedł. Wszy. O! O! I teraz. Kurwa, chyba. Pokaż no się. No, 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 no. Nie chciałbym żadnego błędu popełnić, żeby to, wiecie, nie wystartowało mi później. Ale wszystkie koła zębate są na swoim miejscu. Więc czego ja się tutaj rzucam? Dobra, przyciśniemy wszystko i myślę, że będzie trybić. Tak, obraca się bardzo ładnie. Papier niech sobie zostanie. I teraz tak, byśmy musieli założyć naszą szynę. To idzie pod spód, to idzie tutaj, a to, o ile dobrze pamiętam, to przewody sobie weźmiemy. Jak nam wejdzie tu i też nam ustawi tą stację, bo to jest takie wgłębienie. Zobaczcie. Tak i tak, a to wchodzi o właśnie a tak. Chociaż ja bym sobie życzył, żeby ten przewód szedł trochę inaczej. Poczekajcie, poczekajcie, bo to jest nie tak, jak powinno być. O! Jak ja bym go tak przełożył, to on się tutaj schowa chyba bardziej tak. Bardziej wiarygodny będzie. No. I jest. Chyba mi się to udało, tak? Mi się to są wzo. Dobra, jedziemy tak. I to przymocuje nam stację serwisową do tej szyny od głowicy. Ta druga nam przytwierdzi, jak nie będzie żadnego troubleshooting podczas próby, to będziemy w domu. Najpierw ja sobie przypnę tą zapinką, taką fajną. Jak ona tu szła? Chyba tak. O, tak, dobra. Ta szła tak. I tu szła jeszcze jedna śruba, która też dociska stację serwisową i ona sobie poszła do góry i zobaczcie, teraz jest wszystko sztywne, nie? Przewody są dobrze, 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 dobrze. Tutaj sobie wrzućmy pochłaniacz, którym jest naprawdę good condition. I teraz tak, tutaj mamy skręcone. Teraz pozostaje nam ta szynka, której tu trzpień, trzeba uważać, żeby nam nie wypadł. O, właśnie. O to mi chodziło. Pamiętajcie, że musimy też założyć enkoder kołowy, który znajduje się tu. Jak ufumflacie, to wyczyśćcie to nie enkoder, bo on ma klej, taśmę z klejem, która wytrzyma kilkukrotne ściąganie. Tam nie ma żadnego mega tarcia. Jedziemy tak. Czemu ja używam tego wielkiego wkrętaka, jak mogę sobie nacelować tym, ale tym to mamy mało siły, znowuż przydałby się pośredni. Możecie się dołożyć na kawkę i wkrętak. Ok. Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Ok, dobra. Teraz tutaj mamy tylko jedną śrubę, co nam trzyma szynkę. I tą tutaj. I to wszystko. Eto, beto. Dobra, to wszystko. Co jeszcze? Enkoder kołowy, który zdemontowałem. Starajcie się ślady czegokolwiek z niego ściągnąć. Tujemy tu i teraz idziemy do klienta. Dobra. Dobrze, bo chyba dzisiaj z telefonami to oszaleli, ale dobra, czyli tak, przykleiłem enkoder kołowy. Zrobiłem to, co miałem zrobić, chyba nie do końca, słuchajcie, bo przecież nie zabezpieczyłem jeszcze tej szyny. To mamy to i to mamy to. Czyżby to było wszystko? Tak, skręcone jest tutaj, tutaj, tutaj i tutaj nie ma. Tutaj jest na sprężynie. Teraz by trzeba było, moi drodzy, zrobić taką czynność, jak założyć tą głowicę i poczynić testy. Czy podciśnienie zostanie wytworzone. Ale ja i tak sobie wezmę atrament, przerzucę z głowicy. To jest stąd, z tej może być, bo nie widzę. Zabezpieczenie jest? Jest. To odkładamy tu.
Spinamy naszą głowicę, która jest wypłukana i jest pikna. I jedziemy z czarnym. Ciemność, widzę ciemność. No, od wszystkie barwy trzeba zassać. Bo powietrze idzie. Wypluwamy to wszystko, ten syf. Czarny jest w układzie, reszta pompka sobie powinna poradzić. A żółty? Yellow. Żółty jest pusty. Idzie. Idzie, idzie. Dobra. Dobra. I mamy niby teoretycznie wszystko założone. Teraz jak nam nie wywali błędów, wszystko starałem się zrobić i zrobiłem zgodnie z sztuką lekarską. OK. Film będzie jak wymienić stację serwisową w DCP J100 J105 i etc. inne. Pamiętajcie. Patryk, pamiętaj, żeby był taki tytuł, bo ja zapomnę. OK. Tego, żebyśmy nie zapomnieli. Rynienki. O Jezu, o Matko Boską. Zablokowałem się. Niepotrzebnie tam pojechałem z tamtą stronę. O Jezu. Dobra, zostawmy ją. Zobaczymy, czy się odblokuje. Jestem bardzo ciekawy. A to jest inna stacja, więc teraz weszła w blokadę. Choć nie chciałem, żeby to zrobiła teraz, no ale dobra, bo mogę być prawdopodobnie dwa razy rozkręcani. Jeżeli nie, ale czujnik powinien odbić. No zobaczmy, no co.
Nie ma to dużo roboty, żeby się tam dostać. Która godzina, bo muszę iść zapłacić, słuchajcie, mandat i hipotekę, bo jutro ściągają dwukrotnie droższą niż jakiś czas temu. Boli, boli po kieszeni, powiem wam szczerze, boli. Bo było 1500, jest 3 koła per miesiąc. I wydób z tych drukarek. <laughs> Z nich już nie. <laughs> Te stacje, słuchajcie, można też naprawić. Jak raz to robiłem. A, znalazłem! To, co pan urwał, panie. A, tu jest, panie Urywalski. Założyłem panu nową. Panie Urywalski. O! Kto jest naprawdę taki? Halo, słucham. No to tam się coś z czujnikiem stało. Tak. No to niech pan podwiezie, zobaczę to. Na miejscu nigdy nic nie zrobię, bo to jest dość sporo pracy z tymi drukarkami, ale jak niech pan przywiezie, to ja zobaczę. Rozumiem. No niech pan podjedzie, zobaczymy, co się uda zrobić. Dobra. Dziękuję, do widzenia. Oki. Jestem bardzo ciekaw, czy zazgrzyta, czy dobrze zawita. <clears throat> Zakleszczyła mi się w stacji serwisowej, a tego nie chciałem. Chciałem tego uniknąć na starcie, bo czasami wiem, jak to jest. Procedura nie przejdzie, czujnik niezbyt dobrze zadziała zbyt późno lub zbyt wcześnie, bo przecież to było przestawione wszystko i już. I już problem będzie, który będzie trzeba rozwiązać ponownie. Dobra. Nie będziemy się chlastać z tym. Zaślepiamy czujniki i patrzymy, co skrzypi i co brzęczy. Dobra, uruchomiłem to. To jest moje.
Urywalski. Urywalski to do urwania. Pracuje. Dobra, wypuściła go. Jak go wypuściła, to już koniec filmu. Dobrze to zrobiłem. <laughs> Przełożyłem dobrze. Aha, co ze stacją? Twardość, twardość. Pociśnienie może być wyłożone, smolec. Atrament, wydruk testowy. Nie, najpierw niech sobie przeleci wyczyszczenie everything, a ja potłumaczę wam. Tu jest pompka, ona wytwarza podciśnienie. Jeżeli jest z tego syfu, ściągnijmy ten. No tutaj już powinno lecieć do pochłaniacza, ale stąd idzie odtąd, stąd, odtąd. Tu, od tych naszych sekcji, czarna i kolorowa i czarna. I to jest stwardniałe. Jak ja to robię? I raz to zrobiłem, przepraszam, robię. Nie robiłem tego nagminnie, bo to jest sporo pracy, jak widzicie. Demontuję całość. To się łatwo ściąga. Ściągam te wężyki i to nam fajnie schodzi, tam jest taki smar. Przez te wężyki, no to wszystko trzeba wypłukać. Kurwa, to jest twarde jak pierun. Spróbujemy sobie ściągnąć, to założę. I to po prostu brałem i czyściłem, nie? No, to jest twarde. On powinien być miękki, on jest zafajdany. Był zły atrament. Tutaj adekwatnie jest przykład złej jakości atramentu. Jest zaklejony, nie? Tutaj może wężyku jeszcze poszło, ale najbardziej się, wiecie gdzie zapycha? Tu w środku. Tu. Tam jest taka guma i otworek. Nie potrafi wytworzyć pociśnienia i po prostu nie pójdzie i atrament spłynie, nikt wam nie poleci. No i tu jest taki właśnie taki life hack, którego możecie wykorzystać, bądź też nie. I nie mów ta, <laughs> że poczekajcie, jakiś komentarz. Sorry, to nic nie daje. <laughs> O Jezu, nie. Musiałbym tańcować i do każdej naprawy dorzucać dwie stówki. <laughs> To może by coś dawało. Dobra. My tu gadu gadu, a gąsiorek stygnie. Śruby, słuchajcie, pozostały mi z demontażu stacji serwisowej z chyba z pincetki? Jakoś tak, bo jest ta sama. Czy 100 setki? Jakoś tak, nie wiem. Znalazłem na serwisie potłuczoną. Ok, i zobaczmy, czy wydrukuje nam, czy wytworzy się jakieś podciśnienie, żeby... No a jakże, nie? Od razu poszło. No, nie ma bata. Słuchajcie, pan właściciel drukarki miał 100% racji. Pan Urywalski, nazwijmy go. Pan Urywalski miał rację, że czyścił i czyścił i coraz było gorzej. Dlaczego? Bo nie wytwarzało się podciśnienie, wypluło to tylko wszystko w cholerę, co było. I koniec, nie? Zobaczcie na to teraz.
To. I tutaj cytuję pana Urywalskiego, że jak po dłuższej przerwie potrafi wydrukować test jak powyżej. Taki, tak? Im dłużej się czyści, tym gorzej. Poza tym wyskoczył komunikat i tak dalej. Dobra, tak dalej. To jest właśnie był problem. I pan Urywalski, przepraszam za określenie, nie takie fajne, miał rację. Diagnoza była zachlastana głowica raz, trzeba było ją wypłukać i wymiana stacji serwisowej. W cholerę robot. Dziękuję za atencję, Print Sklep, to jest reklama. Dzięki, cześć, jak szybka, pajak, parasol. Hej!